Dzień dobry Państwu. Dziś sprawa dla Jarosława zawitała do Sądu Okręgowego w Warszawie, gdzie chciałbym kontynuować temat, który już dawno temu zacząłem, a zaczął się 3 lata temu, w 2019 roku, gdy niejaki Piotr Ciszewski został oskarżony przez policję o kuriozalny zarzut, o nienaturalne wygięcie palca policjanta. Musiałbym tutaj przypomnieć samą sprawę. Rzecz się działa 1 września 2019 roku, gdy pod pomnikiem Kopernika w Warszawie odbywała się demonstracja antywojenna w rocznicę wybuchu wojny. Ale również w rocznicę wybuchu wojny na placu Piłsudskiego odbywały się uroczystości państwowe, w których brał udział oczywiście prezydent Duda, ale także inni przedstawiciele z różnych państw i między innymi wiceprezydent, którego przysłał Donald Trump w swoim zastępstwie, Mike Pence. I otóż demonstracja była ta antywojenna, była demonstracją zgłoszoną, legalną. Po jej zakończeniu ludzie ruszyli w kierunku Placu Zamkowego, a więc również i w kierunku Placu Piłsudskiego. Wtedy policja bardzo brutalnie zareagowała, urządziła wręcz łapankę tych ludzi na ulicy. Była szarpaniny, było przygniatanie kolanami, duszenie niemal jak George'a Floyda. No a Piotr Ciszewski, jeden z tych poturbowanych przez policję, został oskarżony przez policjanta o to, że ten mu nienaturalnie wygiął palec. No, prawdopodobnie szarpiąc ludzi, wygiął sobie ten palec. W każdym razie po 3 latach blisko zapadł wyrok, w tym roku już, który skazał Piotra Ciszewskiego na grzywnę i ten się odwołał, ponieważ skazanie nastąpiło właściwie przy braku jakichkolwiek dowodów. Sąd obejrzał wszelkie filmy, między innymi mój, bo ja wtedy też kręciłem tą demonstrację antywojenną. I na podstawie fragmentu, w którym Piotr Ciszewski razem z drugim kolegą biegną z transparentem NATO Stop, mając w drugiej ręce jakąś szturmówkę, sąd stwierdził, uzasadniając wyrok, że impet, z jakim to robił, świadczy o tym, że biegł, by zaatakować policjanta. No, jest to absolutnie absurdalne, ponieważ takich zdjęć, że jakoby on atakował jakiegokolwiek policjanta, po prostu nie ma. Zobaczymy, co zrobi dziś w tej sprawie sąd apelacyjny, który ma szansę ten wyrok odwołać.
No dobra, powiem szczerze, że nie spodziewałem się niestety innego wyroku, niż to, że zostanie podtrzymany w pierwszej instancji. I prosiłbym cię o komentarz tego w sumie wyroku opartego na bardzo wątpliwych podstawach. To nie tylko chodzi o ten film, który nic nie pokazywał, ale także przyznanie i zrozumienie sprzecznych zeznań świadków, o ile były na twoją niekorzyść, prawda?
Przyznam, że spodziewałem się podtrzymania wyroku pierwszej instancji przez sąd, pomimo wszelkiej absurdalności zarzutów. Zarzuty prokuratury potwierdzili tylko funkcjonariusze policji, których zeznania były niespójne. Policja nie przedstawiła monitoringu ze zdarzenia. Na samym filmie nie widać naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariuszy, więc cała sprawa została sprowadzona do tego, że to ja musiałem udowodnić swoją niewinność, a nie funkcjonariusze policji przedstawić, dlaczego ja jestem winny.
Że nie jesteś wielbłądem, tak? No tak.
Niestety wciąż w Polsce w sądach zeznanie przedstawiciela policji, jak absurdalne by nie było, waży więcej niż zeznanie tutaj dziennikarzy, osób obserwujących demonstracje, które nie były wszystkie, tak jak to sędzia stwierdził, związane z oskarżonym, tylko obserwowały tą demonstrację chociażby właśnie jako fotoreporterzy, dziennikarze.
A skomentuj mi taką sprawę, że w sumie błaha dosyć rzecz, jakiś wygięty paluszek policyjny. Dlaczego jednak państwo tak konsekwentnie dąży do tego, żeby, broń Boże, nie przyznać obywatelowi racji i tak naprawdę popierać politykę represyjną policji?
Moim zdaniem jest to po prostu nękanie. Kara nie jest jakaś specjalnie dotkliwa, bo to jest tylko grzywna, ale kolejne rozprawy, trwająca przez ponad 3 lata sprawa w dwóch instancjach, no to też jest przeciąganie i nękanie obywatela w ten sposób. Wiele innych osób po prostu by odpuściło, od razu zapłaciło te pieniądze i być może tutaj o to chodzi, żeby policja sobie wyrobiła normę mandatów, wykrywalności przestępstw, przestępstwo naruszenia nietykalności czy napaści na funkcjonariuszy jest najbardziej wykrywalnym spośród wszystkich, bo w zasadzie we wszystkich przypadkach sprawcę udaje się wskazać.
Ale chyba wiara w to, że prawo działa, po takim czymś upada i gdyby, nie daj Bóg, coś takiego się w przyszłości zdarzyło, sądzę, że sam byś też nie skarżył albo od razu zapłacił to, co chcą, bo potem będą chcieli więcej.
Oczywiste jest, że gdyby była jakaś agresja ze strony policji, napaść i by była złożona skarga na zachowanie funkcjonariuszy, to w odpowiedzi w natychmiastowym trybie by nastąpiło oskarżenie o napaść, o działania agresywne ze strony demonstrantów.
No cóż, proszę Państwa, sprawy w sądach się nie zmieniają. Jest jak było. Na jednego policjanta ponoć trzeba 10 obywateli, żeby sąd ewentualnie dał wiarę nie policjantowi, a tym obywatelom. I tu było dwóch sprzecznie zeznających, ale to nie szkodzi. To byli policjanci.